W tym filmie będę pokazywać, jak malowałam te doniczki i też będzie krótka wstawka, jak przesadzałam kwiatki, bo doniczki niektóre, trzy z nich były dosyć stare, te dwie są nowe i były białe, ale chciałam, żeby były w kolorze takim niebieskim i też złotym i użyłam do tego celu troszkę farbek, ale nie wyszło to i później dokończyłam sprayami i to już była fajniejsza opcja. Dobra, zaczynamy malowanie doniczki. Na pierwszy ogień pójdzie taka różowa. To jest dosyć stara doniczka, ona kiedyś stała w moim pokoju. Ja miałam pokój wtedy w różowym kolorze, więc doniczka, jak widać, też jest różowa. I ma tu taki wzorek. I pomysł jest taki, żeby przemalować ją na niebiesko, ale ten wzorek zrobić kolorem złotym i ten kolor to będzie pewnie ten spray, który malowałam wcześniej dodatki, którego jeszcze pewnie nie widzieliście. A doniczkę chyba zrobię tutaj od tej strony złotą, a od dołu po prostu niebieską. Na mojej tej, tej palecie do mieszania farby będę sobie mieszać te kolory. Mam taką rzadką farbę. Ona jest rzadsza niż powinna być zwykła farba akrylowa do malowania jakby obrazów. Dlatego użyję ją do tego. Mam też taką metaliczną, taką bardziej w turkus wpadającą, bardziej zieloną. Nie wiem, czy ona coś da, ale może też jej użyję. Jak będę chciała na przykład zrobić jakiś gradient, to będę używać do tego białej farby i ewentualnie takiej jaśniejszej niebieskiej. Będę używać raczej takich pędzli większych, może wałeczka. Zobaczymy, jak to pójdzie.
Wałeczek jest fajny do tego celu, bo pędzel zostawia smugi, ale nakłada fajną ilość. A wałeczkiem później można sobie ładnie wszystko tak rozetrzeć, że nie widać smug. Na razie niech to sobie przeschnie, a ja może przejdę do drugiej doniczki, bo mam trzy do pomalowania dzisiaj. Mam drugą doniczkę. Ta doniczka jest chyba starsza od tej mojej różowej, bo to jest doniczka chyba z naszego pierwszego salonu. Salon był pomarańczowy, więc ta doniczka też pomarańczowa jest. Tu jest też podstawka do niej. Więc tak wygląda pomalowana druga doniczka. I ten pomarańczowy był na tyle intensywny, że on prześwituje. Ale mam nadzieję, że przy drugiej wersji już nie będzie prześwitywał. No i na różowym ten kolor jest jakby bardziej żywy, bo ten różowy był bardzo jasny, więc podbija ten kolor. Poczekam, aż to przeschnie. Mam nadzieję, że nie będzie to schło zbyt długo. Mamy jeszcze taką małą doniczkę od kaktusa. Ale nie wiem, czy też chcę ją robić niebieską, żeby może nie przedobrzyć. I może na przykład zrobiłabym ją złotą.
I nie wiem, czy się nagrało, chyba nie. Zaczęłam mówić o tym, że będę malować złotą doniczkę na złoto. Takim sprayem. No i zaczęłam malować, ale niestety chyba się nie nagrało. Jak widać, obkleiłam sobie już tą doniczkę pomalowaną taśmą i tutaj zabezpieczyłam folią. I spróbujemy ten wzorek malować tym sprayem na złoto. Jeżeli nie będzie to wyglądać zbyt dobrze, to po prostu całą doniczkę machnę na złoto. Teraz druga doniczka, też już obklejona. No wygląda to całkiem nieźle. Niestety pierwsza doniczka troszkę ucierpiała, upadła, ale jeszcze ją załatam i będzie ładnie działać. Tak wyglądają obie. Kolory troszkę przekłamane. I po prostu te posprayuję, zobaczę jak to wyjdzie i jeżeli będzie ładny kolor, to może te też, ale to zobaczymy jeszcze. Zaczynamy! Nie mam innych rękawiczek, a nie chcę mieć ziemi pod paznokciami, więc robimy to takimi.
Tak wyglądają już przesadzone kwiatki. Ten będzie fajny, czekam, aż będzie miał więcej takich dziurawych liści. Tu jest, nie pamiętam, jak to się nazywa, Seliosa? Na nagraniu wychodzi bardziej bordowa, a na żywo jest taka piękna różowo-fioletowa. Tu jest obraz, który zaczęłam malować dla mamy. Tu jest druga selioza, tylko że w, w innej odmianie chyba. I tak wygląda doniczka. Tu jest kaktus. I tu jest pachira, ale ona jest jeszcze nie przesadzona, bo ziemi mi zabrakło. I jeszcze przy okazji chciałam się moim obrazem pięknym pochwalić, który wyszedł ładniej, niż się spodziewałam. Kolory są bardziej żywe, tutaj tak przytłumione troszkę. Może też... O, teraz ładnie wyglądają kolory. A tutaj powstaje obraz na dzień mamy. Na razie nie widać, ale to będą kolorowe drzewa. Mam nadzieję, że wyjdzie ładnie. I ten obraz nagrywam i też spróbuję wrzucić go na kanał, jeżeli wyjdzie fajnie. Także możecie wyczekiwać. Więc to wszystko na dzisiaj. Pa!